W drugiej połowie tego roku możemy oficjalnie ogłosić nasz plan inwestowania w rowery. Pojazdy elektryczne przybliżyły ludzkość do zrównoważonej przyszłości, oferując czystszą alternatywę dla tradycyjnych samochodów napędzanych paliwami kopalnymi. Od eleganckich Tesli po innowacyjne projekty globalnych producentów samochodów, pojazdy elektryczne zmieniły nasze podejście do transportu. Jednak wraz z postępem technologicznym i dążeniem rządów do bardziej ekologicznej polityki pojazdy elektryczne pozostają w czołówce globalnych zmian. W tym filmie przyjrzymy się, jak prezes BYD zaszokował cały świat swoim oświadczeniem i obiecał zrewolucjonizować całą branżę pojazdów elektrycznych. Zacznijmy od początku. Jak to się wszystko zaczęło? Pojazdy elektryczne mogą wydawać się innowacją naszych czasów, ale ich korzenie sięgają dalej, niż większość ludzi zdaje sobie sprawę. Aby zrozumieć, jak to się wszystko zaczęło, musimy cofnąć się do początków samego transportu, kiedy ludzie zaczęli marzyć o sposobach na szybsze, wydajniejsze poruszanie się i nie poleganie wyłącznie na sile mięśni ani zwierzętach. Zanim powstał przemysł samochodowy, jaki znamy dzisiaj, wynalazcy badali różne metody tworzenia pojazdów z własnym napędem. XIX wiek był okresem intensywnych eksperymentów technologicznych. Silniki parowe robiły furorę, napędzając wszystko od fabryk po lokomotywy. Ale para nie była jedynym graczem w mieście. Wynalazcy zaczęli badać, jak elektryczność budząca wówczas coraz większą ciekawość może zostać wykorzystana w transporcie. Jedna z pierwszych znanych wzmianek o napędzie elektrycznym pochodzi z lat 20. XIX wieku, kiedy to węgierski inżynier Agnos Jedlik stworzył niewielki silnik elektryczny. Choć nie był to w pełni funkcjonalny pojazd, jego praca położyła podwaliny pod zrozumienie, jak elektryczność może wytwarzać ruch. W latach 30. XIX wieku szkocki wynalazca Robert Anderson uważa się za twórcę pierwszego prymitywnego powozu elektrycznego. Napędzał go akumulator, co czyniło go niepraktycznym w codziennym użytkowaniu. Mniej więcej w tym samym czasie Thomas Davenport, amerykański kowal, zbudował pojazd napędzany silnikiem elektrycznym. Podobnie jak wynalazek Andersona, jego możliwości ograniczała ówczesna technologia akumulatorów. Akumulatory po prostu jeszcze nie zostały wynalezione. W połowie XIX wieku nastąpił przełom, który zmienił trajektorię transportu elektrycznego. W 1859 roku francuski fizyk Gaston Planté wynalazł pierwszy praktyczny akumulator kwasowo-ołowiowy. To innowacyjne rozwiązanie umożliwiło magazynowanie i ponowne wykorzystanie energii elektrycznej, co stanowiło przełom w wielu zastosowaniach, w tym w pojazdach. W latach 80. do XX wieku Camille Thor udoskonalił konstrukcję Planté, zwiększając jej trwałość i wydajność. Wraz ze wzrostem niezawodności akumulatorów, wynalazcy powrócili do idei pojazdów elektrycznych.
W 1881 roku Gustave Tuvi, francuski wynalazca, zademonstrował działający trójkołowy samochód elektryczny na wystawie w Paryżu. Była to jedna z pierwszych publicznych prezentacji możliwości pojazdu elektrycznego. Ta demonstracja zainspirowała innych do dalszego udoskonalania tej koncepcji. Pod koniec XIX wieku samochody elektryczne zaczęły nabierać kształtu jako realny środek transportu. Jeden z najbardziej znanych wczesnych przykładów został zbudowany przez Williama Morrisona, chemika z Iowa w 1891 roku. Pojazd Morrisona mógł przewozić 6 pasażerów i osiągał prędkość maksymalną około 22 km/h. Choć powolny jak na dzisiejsze standardy w tamtych czasach, był rewolucyjny. Mniej więcej w tym samym okresie pojawiła się taksówka elektryczna, będąca praktycznym zastosowaniem tej nowej technologii. W 1897 roku w Nowym Jorku rozpoczęła działalność flota taksówek elektrycznych, zwanych kolibrami, ze względu na dźwięk, jaki wydawały. Pojazdy te, produkowane przez Electric Carriage and Wagon Company, pokazały, jak pojazdy elektryczne sprawdzają się w środowisku miejskim. Na przełomie XIX i XX wieku pojazdy elektryczne miały kilka przewag nad konkurencją, samochodami napędzanymi parą i benzyną. Pojazdy benzynowe były hałaśliwe, wymagały ręcznego rozruchu i wydzielały nieprzyjemne spaliny. Samochody parowe, choć mocne, wymagały długiego rozruchu i częstego uzupełniania wody. Samochody elektryczne dla porównania były ciche, łatwe w obsłudze i nie wymagały ręcznego rozruchu. Były szczególnie popularne wśród zamożnej elity miejskiej i kobiet, ponieważ były czyste i stosunkowo proste w obsłudze. Do 1900 roku samochody elektryczne stanowiły znaczną część rynku motoryzacyjnego w Stanach Zjednoczonych. Pomimo wczesnego sukcesu w latach 10 i 20 XX wieku samochody elektryczne zaczęły tracić na znaczeniu. Wynalezienie rozrusznika elektrycznego przez Charlesa Ketteringa w 1912 roku wyeliminowało potrzebę ręcznego uruchamiania silnika, dzięki czemu samochody benzynowe stały się znacznie bardziej przyjazne dla użytkownika. W połączeniu z technikami masowej produkcji wprowadzonymi przez Henry'ego Forda, samochody benzynowe stały się znacznie tańsze niż ich elektryczne odpowiedniki. Wraz ze wzrostem popularności samochodów benzynowych, infrastruktura wspierająca ich rozwój, taka jak utwardzone drogi i stacje benzynowe, zaczęła się rozwijać. Dzięki temu podróżowanie na duże odległości samochodem benzynowym stało się bardziej realne niż samochodem elektrycznym, który miał ograniczony zasięg i możliwości ładowania. Chociaż akumulatory kwasowo-ołowiowe dobrze sprawdzały się we wczesnych samochodach elektrycznych, nie rozwijały się wystarczająco szybko, aby konkurować z wydajnością i wygodą silników benzynowych.
Badania nad lepszymi akumulatorami uległy stagnacji, ponieważ rynek przesunął się w kierunku silników spalinowych. Przez większość XX wieku pojazdy elektryczne pozostawały technologią niszową. Były wykorzystywane w wyspecjalizowanych rolach, takich jak ciężarówki do transportu mleka czy wózki golfowe, ale zostały w dużej mierze zapomniane przez przeciętnych konsumentów. Dominacja pojazdów napędzanych benzyną i olejem napędowym wydawała się niezachwiana. Jednak kilku wynalazców i firm podtrzymywało marzenie o transporcie elektrycznym. W latach 60. i 70. XX wieku rosnące obawy dotyczące zanieczyszczenia powietrza i uzależnienia od ropy naftowej wywołały ponowne zainteresowanie samochodami elektrycznymi. Firmy takie jak General Motors eksperymentowały z pojazdami elektrycznymi o ograniczonej produkcji, ale wysiłki te napotykały na te same problemy, które trapiły wcześniejsze modele: ograniczony zasięg i drogie akumulatory. Prawdziwy renesans pojazdów elektrycznych rozpoczął się pod koniec XX i na początku XXI wieku, napędzany postępem w technologii akumulatorów, rosnącą świadomością ekologiczną i zachętami rządowymi. Samochody elektryczne przeszły długą drogę od prymitywnych eksperymentów Roberta Andersona i wczesnych demonstracji Gustawa Tuwiego i tym razem pozostaną z nami na dłużej. Ostatnia dekada innowacji w tej dziedzinie przyniosła nam ekscytujące wieści, a Wang Chuanfu, prezes BYD, obiecał przełomowe zmiany, ale więcej o tym później. Wang Chuanfu, jeden z najbogatszych Chińczyków, którego nazwisko może być nieznane wielu osobom spoza Chin, jest jedną z najbardziej wpływowych postaci w globalnym przemyśle pojazdów elektrycznych. Jako założyciel i prezes firmy BYD, jednego z wiodących światowych producentów pojazdów elektrycznych i akumulatorów, Wang zgromadził znaczny majątek, stając się jednym z najbogatszych Chińczyków. Jego droga od skromnych początków do potentata biznesowego to inspirująca historia determinacji, wizji i innowacyjności. Wang urodził się w 1966 roku w małej wiosce w prowincji Anhui, wiejskim regionie we wschodnich Chinach. Dorastając w skromnej rodzinie, Wang nie mógł sobie pozwolić na luksus życia w uprzywilejowanej pozycji. Jego rodzice byli rolnikami i choć cenili edukację, rodzina musiała zadowolić się ograniczonymi środkami. Środowisko nie sprzyjało szczególnie rozwijaniu przedsiębiorczych marzeń, ale żywe zainteresowanie Wanga nauką i technologią ostatecznie popchnęło go na inną ścieżkę. Akademicka ścieżka Wanga zaprowadziła go na Central South Industrial University. To właśnie tam po raz pierwszy zetknął się z dziedziną baterii i magazynowania energii, tematem, który miał stać się centralnym punktem jego przyszłych przedsięwzięć biznesowych. Po ukończeniu studiów w 1989 roku Wang był dobrze wyposażony w wiedzę techniczną, aby kontynuować karierę inżynierską, ale nie zadowalała go praca dla innych. Jego wykształcenie zapewniło mu solidne podstawy, ale to ambicja i zapał skłoniły go do podjęcia działalności gospodarczej.
Po ukończeniu studiów Wang przez kilka lat pracował w państwowej fabryce, gdzie doskonalił swoje umiejętności i poznawał tajniki produkcji. Szybko jednak zdał sobie sprawę, że możliwości awansu w przedsiębiorstwach państwowych są ograniczone i zaczął zrodzić się w nim pomysł założenia własnej firmy. Na początku lat 90., gdy chińska gospodarka przechodziła gwałtowną transformację, Wang dostrzegł szansę wejścia do świata biznesu, koncentrując się na bateriach, technologii, która była na progu rewolucji w światowym przemyśle. W 1995 roku Wang podjął śmiały krok, zakładając firmę BYD, co początkowo oznaczało Build Your Dreams, buduj swoje marzenia. Firma rozpoczęła działalność jako niewielki producent baterii, produkując akumulatory do telefonów komórkowych i innych przenośnych urządzeń elektronicznych. W tamtym czasie rynek telefonów komórkowych przeżywał rozkwit, a popyt na baterie gwałtownie rósł. Wang szybko dostrzegł ten popyt i wykorzystał okazję do stworzenia firmy, która mogłaby dostarczać niezbędne komponenty dla dynamicznie rozwijającego się sektora technologicznego. Strategia Wanga była jasna. Chciał, aby BYD było czymś więcej niż tylko dostawcą. Dążył do stworzenia firmy zintegrowanej pionowo kontrolującej każdy aspekt procesu produkcyjnego. Ta wizja stała się później jednym z kluczowych czynników sukcesu BYD. Zamiast polegać na zewnętrznych dostawcach, BYD rozwinęło własną technologię i możliwości produkcyjne, co pozwoliło firmie na wprowadzanie innowacji i skuteczniejszą kontrolę kosztów niż wielu konkurentów. W pierwszych latach działalności firma mierzyła się z wieloma wyzwaniami. Konkurencja w branży akumulatorów była zacięta, a BYD musiało konkurować z uznanymi firmami dysponującymi znacznie większymi zasobami. Jednak dogłębne zrozumienie branży przez Wanga w połączeniu z jego nieustępliwą etyką pracy pozwoliło firmie powoli, ale systematycznie zyskiwać popularność. Do 2003 roku BYD stał się jednym z największych producentów akumulatorów w Chinach, a jego reputacja jako producenta wysokiej jakości produktów zaczęła rozprzestrzeniać się na cały świat. Podczas gdy produkcja akumulatorów była podstawą działalności BYD, Wang Chuanfu miał większe ambicje. Wraz z rozwojem chińskiej gospodarki rósł również popyt na samochody, a Wang dostrzegł szansę wykorzystania swojej wiedzy w dziedzinie akumulatorów na rozwijającym się rynku pojazdów elektrycznych. W 2003 roku firma BYD weszła do branży motoryzacyjnej, produkując swój pierwszy samochód z silnikiem benzynowym. Jednak prawdziwą wizją Wanga zawsze było tworzenie pojazdów elektrycznych i to właśnie w tym kierunku poprowadził swoją firmę.
Przełom nastąpił w 2008 roku, kiedy BYD wprowadził na rynek model F3DM, pierwszy na świecie masowo produkowany hybrydowy samochód elektryczny typu plug-in. Był to kamień milowy, ponieważ stanowił pierwszą poważną próbę BYD wejścia na rynek samochodów elektrycznych. Choć F3DM nie odniósł natychmiastowego sukcesu sprzedażowego, pokazał światu, że BYD poważnie traktuje mobilność elektryczną. Skupienie Wanga na innowacjach i długoterminowych celach przyniosło efekty, gdy w 2010 roku firma wprowadziła na rynek w pełni elektryczny model E6. Pojazd zaprojektowany z myślą o ekologii i praktyczności w codziennym użytkowaniu. Sukces BYD na rynku pojazdów elektrycznych nie nastąpił z dnia na dzień. Firma napotkała liczne przeszkody, w tym ograniczoną infrastrukturę stacji ładowania, obawy dotyczące technologii akumulatorów oraz konkurencję ze strony graczy krajowych i międzynarodowych. Jednak Wang pozostał niezłomny w swoim zaangażowaniu w produkcję niedrogich, wysokiej jakości pojazdów elektrycznych. Jego skupienie na badaniach i rozwoju w połączeniu z gotowością do inwestowania w nowe technologie pozwoliło firmie BYD pokonać te wyzwania. W 2008 roku Wang wykonał kolejny śmiały krok, nawiązując strategiczne partnerstwo z Berkshire Hathaway, firmą Warrena Buffetta. To partnerstwo zapewniło firmie BYD wsparcie finansowe niezbędne do rozszerzenia działalności i zwiększenia skali produkcji. Warren Buffett, od dawna propagator zrównoważonej energii, dostrzegł potencjał w innowacyjnym podejściu BYD do pojazdów elektrycznych i zielonych technologii. Ta umowa wzmocniła wiarygodność BYD na arenie międzynarodowej i zapewniła firmie zasoby niezbędne do dalszego rozwoju. Do lat 2010 firma BYD ugruntowała swoją pozycję jednego z wiodących producentów pojazdów elektrycznych na świecie. Strategia Wanga polegająca na skupieniu się zarówno na krajowym rynku chińskim, jak i ekspansji międzynarodowej okazała się sukcesem. Firma rozpoczęła eksport pojazdów elektrycznych do różnych krajów, w tym do Stanów Zjednoczonych, Europy i Ameryki Łacińskiej. Oprócz samochodów osobowych BYD zaangażował się również w produkcję autobusów elektrycznych i pojazdów użytkowych. Jednym z kluczowych czynników globalnego sukcesu BYD była zdolność do rozwoju najnowocześniejszej technologii akumulatorów. Decyzja Wanga o utrzymaniu kontroli nad całym łańcuchem dostaw dała BYD znaczącą przewagę nad konkurencją. Doświadczenie firmy w technologii akumulatorów pozwoliło jej produkować pojazdy elektryczne o większym zasięgu, krótszym czasie ładowania i niższych kosztach. Ale prawdziwa innowacja wiąże się z konkurencją. Kim więc są konkurenci na rynku pojazdów elektrycznych, którzy wzajemnie się napędzają? I co Wang wymyślił, co zmieni całą branżę rynek pojazdów elektrycznych? Story. Rynek pojazdów elektrycznych odnotował w ostatnich latach ogromny wzrost, napędzany połączeniem postępu technologicznego, zachęt rządowych oraz rosnącej świadomości społecznej w zakresie kwestii środowiskowych.
W 2025 roku przejście na pojazdy elektryczne nie jest już odległym marzeniem. Rynek pojazdów elektrycznych jest dziś jednym z najbardziej dynamicznych sektorów branży motoryzacyjnej. Chociaż pojazdy elektryczne nadal stanowią stosunkowo niewielką część całkowitej sprzedaży pojazdów na świecie, ich tempo wzrostu jest imponujące. Sprzedaż samochodów elektrycznych przekroczyła 10 milionów w 2023 roku i oczekuje się, że do końca dekady przekroczy 20 milionów. Ten szybki wzrost jest napędzany przez kilka czynników, w tym zaostrzone przepisy dotyczące emisji spalin, rosnące zapotrzebowanie konsumentów na zrównoważone alternatywy oraz ciągły rozwój technologii pojazdów elektrycznych. Jedną z głównych sił napędowych tego wzrostu jest rosnąca liczba polityk rządowych wspierających adopcję pojazdów elektrycznych. W wielu krajach rządy oferują zachęty konsumentom kupującym pojazdy elektryczne. Zachęty te obejmują ulgi podatkowe, dotacje i zwolnienia z niektórych opłat. Na przykład w Europie wiele krajów oferuje znaczne dopłaty dla nabywców samochodów elektrycznych, a niektóre planują nawet wprowadzić zakaz sprzedaży nowych samochodów benzynowych i wysokoprężnych w ciągu najbliższej dekady. Rosnąca dostępność infrastruktury ładowania to kolejny kluczowy czynnik. Chociaż pierwsi użytkownicy pojazdów elektrycznych często napotykają problemy ze stacjami ładowania, sytuacja ta szybko się zmienia. W największych miastach na całym świecie instalacja ładowarek do pojazdów elektrycznych przyspiesza, ułatwiając kierowcom ładowanie pojazdów. Wielu producentów samochodów nawiązuje również współpracę z sieciami ładowania, co dodatkowo poprawia dostępność i wygodę dla konsumentów. Kilka firm jest liderami na rynku pojazdów elektrycznych, odgrywając kluczową rolę w kształtowaniu jego rozwoju. Niektórzy to giganci motoryzacyjni o ugruntowanej pozycji, którzy przechodzą na pojazdy elektryczne, podczas gdy inni to nowi gracze skupieni wyłącznie na technologii pojazdów elektrycznych. Mówiąc o rynku pojazdów elektrycznych, nie sposób pominąć Tesli. Tesla kierowana przez Elona Muska stała się synonimem pojazdów elektrycznych. Firma zrewolucjonizowała branżę pojazdów elektrycznych dzięki swoim wysokowydajnym samochodom elektrycznym, eleganckim konstrukcjom i innowacyjnym funkcjom, takim jak Autopilot. Sukces Tesli odegrał kluczową rolę w upowszechnieniu samochodów elektrycznych. W 2023 roku model Easing Tesli stał się najlepiej sprzedającym się samochodem elektrycznym na świecie, umacniając pozycję firmy jako lidera na rynku pojazdów elektrycznych. Dominacja Tesli nie ogranicza się jedynie do sprzedaży samochodów. Firma odegrała również ważną rolę w rozwoju infrastruktury ładowania. Sieć Tesla Supercharger umożliwia właścicielom Tesli szybkie ładowanie pojazdów, co daje firmie znaczącą przewagę na rynku.
Co więcej, innowacje Tesli w technologii akumulatorów utorowały drogę do większego zasięgu i szybszego ładowania. W Chinach BYD jest dominującą siłą. Założona przez Wanga Chuanfu, firma BYD stała się światowym liderem w dziedzinie pojazdów elektrycznych i rozwiązań z zakresu energii odnawialnej. Firma produkuje nie tylko samochody elektryczne, ale także autobusy elektryczne i akumulatory. Pojazdy BYD są sprzedawane na wielu rynkach, w tym w Europie, Ameryce Północnej i Azji, a jej samochód elektryczny E6 cieszy się szczególną popularnością na globalnym rynku taksówek ze względu na przystępną cenę i duży zasięg. Sukces BYD wynika z umiejętności integrowania wielu aspektów ekosystemu pojazdów elektrycznych. Podobnie jak Tesla, BYD zajmuje się produkcją akumulatorów, co daje firmie wyraźną przewagę w kontrolowaniu kosztów i rozwijaniu technologii akumulatorów. Firma przygotowuje również coś, co pozwoli jej zszokować konkurencję, ale o tym później. Volkswagen, jeden z największych producentów samochodów na świecie, dokonał znaczącego wejścia na rynek pojazdów elektrycznych dzięki serii ID. Celem firmy jest zostanie światowym liderem w dziedzinie mobilności elektrycznej i intensywnie inwestuje w produkcję pojazdów elektrycznych. Elektryczny SUV Volkswagena został dobrze przyjęty, a kompaktowy hatchback również zyskał popularność w Europie. Do spółki macierzystej Volkswagena Grupy Volkswagen należą również takie marki jak Audi i Porsche, które rozwijają własną ofertę pojazdów elektrycznych. Audi e-tron i Porsche Taycan to wysokowydajne samochody elektryczne, które konkurują z ofertą Tesli, szczególnie na rynku luksusowym. Firma ma ambitne plany na przyszłość. Volkswagen dąży do sprzedaży 22 milionów pojazdów elektrycznych do 2028 roku i planuje wprowadzić na rynek wiele modeli elektrycznych w ramach swoich marek. General Motors, jeden z największych producentów samochodów w Stanach Zjednoczonych, również poczynił znaczące postępy na rynku pojazdów elektrycznych. Wprowadzenie na rynek Chevroleta Bolta było dowodem zaangażowania GM w produkcję niedrogich pojazdów elektrycznych dla masowego odbiorcy. Sukces Bolta skłonił GM do rozszerzenia oferty pojazdów elektrycznych, a firma niedawno ogłosiła plany, aby do 2035 roku cała jej flota była elektryczna. Strategia GM zakłada elektryfikację istniejących modeli takich jak pick-up Chevrolet Silverado i GMC Hummer, a także wprowadzanie zupełnie nowych pojazdów elektrycznych. Wraz z dojrzewaniem rynku pojazdów elektrycznych, innowacje nadal kształtują przyszłość pojazdów elektrycznych. Do najważniejszych innowacji należą postęp w technologii akumulatorów, autonomicznej jeździe i projektowaniu pojazdów. Pytanie, które zadaje sobie każdy, brzmi: jak blisko jesteśmy całkowitego przejścia na pojazdy elektryczne. Choć trudno przewidzieć, kiedy świat całkowicie przejdzie na samochody elektryczne, Tempo zmian jest niewątpliwie szybkie. Wielu przewiduje, że do 2035 roku pojazdy elektryczne będą stanowić większość globalnej sprzedaży samochodów. Niektóre kraje, takie jak Norwegia i Holandia, są już liderami, a samochody elektryczne stanowią ponad 50% sprzedaży nowych samochodów. Ta prognoza może się jeszcze bardziej sprawdzić dzięki niedawnemu oświadczeniu Wang Chuanfu. Wang Chuanfu obiecał rewolucję. W ostatnich latach branża pojazdów elektrycznych odnotowała gwałtowny postęp, zarówno pod względem technologii, jak i przystępności cenowej, a wielu producentów samochodów składa ambitne obietnice. Jedną z najbardziej znaczących ostatnich zapowiedzi przedstawił Wang Chuanfu, prezes firmy, która stała się światowym liderem na rynku pojazdów elektrycznych. Prezesie BYD, przedstawiam Wam ten nowy samochód za 4999 dolarów, który zniszczy całą branżę pojazdów elektrycznych. Zapowiedź Wanga wywołała szok w całym świecie motoryzacyjnym. Wielu zastanawia się, czy to możliwe, ale Wang ma szansę to osiągnąć. BYD jest jednym z niewielu producentów samochodów, którzy w pełni zintegrowali produkcję pojazdów elektrycznych i akumulatorów we własnym zakresie, co daje im znaczącą przewagę pod względem kontroli kosztów i innowacyjności. Podjąłem decyzję. Musimy przyspieszyć przejście na samochody elektryczne, a pierwszym krokiem jest uczynienie ich bardziej przystępnymi cenowo. Zapowiedź nowego samochodu to kolejny rozdział w ambitnych planach Wanga dla firmy. W modelu Seagull 2025 firma Wang obiecuje zaoferować pojazd elektryczny, który jest nie tylko przystępny cenowo, ale także zapewnia wysokiej jakości wrażenia z jazdy. Samochód ma podobno kosztować zaledwie 5000 dolarów, co jest kwotą bezprecedensową jak na samochód w pełni elektryczny, zwłaszcza taki, który ma potencjał, by sprostać światowym standardom rynkowym. BYD Seagull 2025 ma być podstawowym kompaktowym pojazdem elektrycznym, mającym na celu zwiększenie dostępności pojazdów elektrycznych dla szerokiego grona odbiorców. Wang Chuanfu jasno dał do zrozumienia, że Seagull będzie niedrogą, a zarazem niezawodną opcją dla osób, które chcą odejść od pojazdów spalinowych, ale nie mogą sobie pozwolić na wysokie ceny, które zazwyczaj wiążą się z samochodami elektrycznymi. Jednym z głównych wyzwań stojących przed upowszechnieniem się pojazdów elektrycznych są koszty, a najważniejszą obietnicą BYD Seagull jest jego potencjał do zrewolucjonizowania branży pojazdów elektrycznych poprzez drastyczne obniżenie ceny początkowej pojazdów elektrycznych. Chociaż pojazdy elektryczne stały się w ostatnich latach bardziej przystępne, cenowo nadal są generalnie droższe niż ich odpowiedniki benzynowe. Nawet najtańsze pojazdy elektryczne wciąż kosztują ponad czterokrotnie więcej niż Seagull, co stanowi istotną barierę dla wielu konsumentów, zwłaszcza w krajach o niższych dochodach. Oferując pojazd elektryczny za jedyne 5000 dolarów, Seagull skutecznie wyeliminuje jedną z największych przeszkód w przejściu na samochody elektryczne.
Obecny rynek pojazdów elektrycznych jest często krytykowany za to, że jest niedostępny dla przeciętnego konsumenta, zwłaszcza w regionach rozwijających się lub krajach o niższym dochodzie rozporządzalnym. Jeśli wizja Wanga dotycząca Seagulla się ziści, może ona przełamać te bariery i otworzyć drogę do posiadania pojazdów elektrycznych zupełnie nowej grupie demograficznej. Sercem atrakcyjności Seagulla jest jego cena. Zapowiada się, że będzie to jeden z najtańszych pojazdów elektrycznych dostępnych na rynku. Dla porównania średnia cena pojazdu elektrycznego jest obecnie znacznie wyższa. Na przykład popularny Model 3 Tesli kosztuje zazwyczaj około 40 dolarów lub więcej, a nawet tańsze modele takie jak Nissan Leaf czy Chevrolet Bolt przekraczają 20 dolarów. To sprawia, że BYD Seagull to przełom, ponieważ może otworzyć rynek pojazdów elektrycznych dla znacznie szerszego segmentu konsumentów, zwłaszcza na rynkach wschodzących, gdzie adopcja pojazdów elektrycznych tradycyjnie była powolna ze względu na wysokie koszty. Poza ceną Seagull ma charakteryzować się kompaktową konstrukcją idealną do jazdy miejskiej. Projekt ten stawia na wydajność i mniejszy rozmiar akumulatora, a jednocześnie oferuje praktyczny zasięg w codziennej jeździe. Oprócz niskiej ceny, BYD prawdopodobnie zaoferuje zaawansowane funkcje bezpieczeństwa, technologie wspomagające kierowcę oraz wysoki standard komfortu wnętrza, dzięki czemu Seagull będzie nie tylko samochodem przystępnym cenowo, ale także wszechstronnym wyborem dla klientów. Oprócz obniżenia cen pojazdów elektrycznych, Seagull może również skłonić innych producentów samochodów do pójścia w jego ślady. Cena jest tak niska, że może zmusić innych producentów do ponownego przemyślenia strategii cenowych i przyspieszenia rozwoju niedrogich samochodów elektrycznych. Może to doprowadzić do wzrostu konkurencyjności rynku, co przyniesie korzyści konsumentom poprzez obniżenie cen we wszystkich segmentach rynku. Mewa może również pomóc zmienić postrzeganie pojazdów elektrycznych przez opinię publiczną. Tradycyjnie pojazdy elektryczne kojarzone są z modelami z wyższej półki, takimi jak Tesla Model S czy Audi e-tron, których cena znacznie przekracza możliwości przeciętnego użytkownika. Oferując niedrogą wysokiej jakości alternatywę, Mewa ma pokazać konsumentom, że samochody elektryczne nie są zarezerwowane tylko dla zamożnych, ale stanowią realną alternatywę dla przeciętnego człowieka. Jesteście podekscytowani nowym modelem? Dajcie nam znać w komentarzach.